Cześć i witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Tym razem zajmiemy się fakturowaniem własnej spółki. Ja nazywam się Anna Leńczowska, jestem biegłym rewidentem i doradcą podatkowym, a w dzisiejszej mikrolekcji zastanowimy się, jakie konsekwencje może mieć wystawienie na przykład z jednoosobowej działalności gospodarczej faktury na własną spółkę z o o. Jeżeli chodzi o takie transakcje typowe, które mogą mieć miejsce, no to możemy albo na przykład świadczyć usługi na rzecz spółki, możemy sprzedawać jej towary, albo na przykład wynajmować powierzchnię, czy wynajmować różnego typu urządzenia. Musimy w każdym z tych przypadków mieć na uwadze, że te transakcje będą transakcjami powiązanymi, ponieważ my jesteśmy w takiej sytuacji podmiotem powiązanym z naszą spółką. Czy też jeżeli jesteśmy tylko wspólnikiem, czy na przykład jesteśmy w zarządzie takiej spółki. To oznacza, że przede wszystkim w pliku JPK V7 wykażemy kod TP, czyli transakcje powiązane. Ale również będziemy musieli analizować, czy czasami nie potrzebujemy dokumentacji cen transferowych. To jednak jeszcze nie wszystko. Przepisy podatkowe bowiem wskazują, że jeżeli stwierdzi organ podatkowy, że w wyniku istniejących powiązań warunki pomiędzy podmiotami powiązanymi różnią się od warunków rynkowych i w wyniku tego podatnik nie wykazuje dochodów albo wykazuje dochody niższe, ponosi stratę, to wówczas organ podatkowy nie będzie uwzględniał tych warunków, które ustaliły strony transakcji, tylko jakby z pominięciem ich, czyli mniej więcej sprowadza się to do ustalenia wyniku naszej transakcji według cen rynkowych. Dodatkowo mamy również przepis w ordynacji podatkowej o unikaniu opodatkowania i artykuł 119a, który wskazuje, że czynność nie skutkuje osiągnięciem korzyści podatkowej, jeżeli osiągnięcie tej korzyści sprzecznej w danych okolicznościach z przedmiotem lub celem ustawy podatkowej lub przepisu byłoby głównym lub jednym z głównych celów jej dokonania. Czyli gdybyśmy dokonali tej czynności powiązanej tylko po to, żeby osiągnąć korzyść podatkową, to wówczas będziemy odpowiadać za unikanie opodatkowania. No i oczywiście transakcja, jej skutki będą ustalone z pominięciem jakby tych warunków, które ustaliliśmy między sobą. Boisz się takich sytuacji? Jako doradca podatkowy mogę Ci pomóc w takich okolicznościach, żeby uchronić się przed ewentualnymi konsekwencjami artykułu 119a. Zapraszam na provento.pl. Oprócz przepisów dotyczących unikania opodatkowania, mamy również przepisy dotyczące ukrytej dywidendy. Przepisy dotyczące ukrytej dywidendy mają wejść w życie w 2023 roku.
Czym ta ukryta dywidenda jest? Są to koszty poniesione przez podatnika będącego spółką w związku z świadczeniem wykonanych przez podmiot powiązanych z tą spółką lub wspólnikiem, akcjonariuszem tej spółki, jeżeli poniesienie tego kosztu stanowi ukrytą dywidendę. Tak troszkę może nielogicznie zapisane, ale takie koszty, jeśli będą spełnione trzy warunki, o których będziemy zaraz mówić, będą stanowić ukrytą dywidendę, co oznacza, że nie będą mogły być kosztem uzyskania przychodów. Pierwszą taką sytuacją, gdy będziemy mieć do czynienia z ukrytą dywidendą, będzie sytuacja, gdy określiliśmy to nasze fakturowanie, wysokość fakturowania w zależności od osiągnięcia zysku lub wysokości tego zysku. Czyli procent od zysku na przykład spółki będzie fakturowany dla naszego wspólnika, czy na przykład dla prezesa. No i wówczas oczywiście nie będzie to stanowiło kosztu uzyskania przychodów po stronie spółki. Drugi przypadek to sytuacja, gdy racjonalnie działający podatnik takiego kosztu by albo w ogóle nie poniósł, albo poniósłby w niższej wysokości, gdyby kupił tą samą usługę według cen rynkowych. Generalnie jest to trochę powtórzenie przepisów z ordynacji dotyczących m.in. unikania opodatkowania. Trzecia sytuacja, gdy będziemy mieć do czynienia z ukrytą dywidendą, będzie związana z korzystaniem przez podatnika z różnych licencji czy różnych na przykład środków trwałych, które należą do naszego wspólnika. I tu znowu będzie kilka warunków do spełnienia, kiedy będzie to miało miejsce, a kiedy ukrytej dywidendy nie będzie. Nas jednak będzie interesować sytuacja, kiedy będziemy mogli pominąć przepisy dotyczące ukrytej dywidendy. Nawet jeżeli nasze ceny nie będą cenami rynkowymi, czy będziemy na przykład wynajmować jakieś rzeczy spółce, czy pobierać opłaty licencyjne i będzie to spełniać warunki teoretycznie ukrytej dywidendy, to w jednym przypadku nie będzie to traktowane jako koszt niepodatkowy, a mianowicie w sytuacji, gdy suma poniesionych w roku podatkowym przez podatnika, czyli przez naszą spółkę, kosztów stanowiących ukrytą dywidendę, czyli według tej definicji wcześniejszej, jest niższa niż kwota zysku brutto, w którym te koszty zostały uwzględnione. Jeżeli koszty traktowane jako ukryta dywidenda będą niższe niż połowa zysku brutto spółki w danym roku podatkowym, to wówczas będziemy mogli te wydatki z podmiotami powiązanymi zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów. To tyle w tej mikrolekcji. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnych.